Nadchodzą olbrzymie zmiany w pogodzie. Zaczną się od 13 stycznia. Zanim zaczniemy, prośba o polubienie materiału i zasubskrybowanie profilu. Przed nami ostatnie dni bardzo zimowej aury. Noce i poranki na razie dalej pozostaną wyjątkowo mroźne. Temperatury mogą spadać lokalnie do nawet 20 stopni, a miejscami nawet do minus 25 stopni. W ciągu dnia mróz utrzyma się na poziomie minus 10 stopni. Najbliższe dni przyniosą również opady śniegu od 1 do 10 cm, a na północy oraz w górach nawet nieco więcej. Najbliższe dni mogą być trudne z powodu oblodzeń, śliskich dróg i chodników. Jednak punkt zwrotny w pogodzie nastąpi 13 stycznia, kiedy to zacznie się przebudowa cyrkulacji nad Europą. Powietrze arktyczne zostanie stopniowo zastąpione cieplejszym napływem z południa kontynentu. Ocieplenie ma się utrzymywać w kolejnych dniach, prowadząc do bardziej łagodnej i jesiennej aury, choć jeszcze z wiatrem i brakiem gwałtownych opadów deszczów. Termometry zaczną wskazywać od plus 5 do plus 10, a miejscami nawet około 15 stopni na plusie. A czy Ty masz już dosyć zimowej aury?